Grono wybranych, ks. Paweł Marc, autoryzowany przekład z drugiego wydania francuskiego Matyldy Gradowskiej, Kraków 1949, nakładem wydawnictwa Mariackiego. Czy Bóg z ciebie zadowolony? Czy Bóg jest ze mnie zadowolony? Nieczęsto słyszy się te słowa, a jednak niedawno pewna dusza, którą Bóg ciężko doświadczał, zadała sobie to pytanie. Była w żałobie. Nieszczęście często otwiera nam oczy i stawia przed nami problem życia pozagrobowego, przypominając nam równocześnie trzy zasadnicze i powszechnie prawdy. Istnieje Bóg, istnieje dusza odpowiedzialna przed Bogiem, istnieje pozagrobowy wymiar sprawiedliwości. Otóż osoba ta, złamana nieszczęściem, ujrzała przed sobą jasno oślepiające światło tych groźnych prawd i sumienie jej zadrżało. Wtedy wypowiedziała te słowa, to pytanie, które wszyscy powinniśmy często powtarzać, by postępować logicznie i konsekwentnie według naszej wiary. Czy Bóg jest ze mnie zadowolony? A ty jak sądzisz? Czy Bóg jest z ciebie zadowolony? Jest sposób, by się o tym przekonać. A więc, czy ty myślisz o Bogu w ciągu dnia? Czy spełniasz swój obowiązek, by sprawić Mu radość, by spełnić Jego wolę? Czy ofiarowujesz Jemu to, co ciebie najwięcej kosztuje? Czy prosisz Boga, by ci dopomógł, gdy piętrzą się trudności i gnębi cię pokusa? Jednym słowem, czy Bóg jest naprawdę kimś dla ciebie? Nie? W takim razie nie jest z ciebie zadowolony. Nie kochasz Go prawdziwie, kochasz Go tylko słowami. Róbmy dalej uczciwie rachunek sumienia. Zastanówmy się po kolei nad przykazaniami boskimi. Są one wyraźne. Stosując się do nich, stajesz się pełnowartościowym człowiekiem. Msza święta. Czy uczestniczysz w niej uważnie, czytając w mszale Twoim wspólnie z kapłanem, który ją odprawia w Twoim imieniu? Czy stanowi ona dla Ciebie gorący akt uwielbienia, dziękczynienie pełne głębokiego wzruszenia, pokorną prośbę o Bożą pomoc, zadośćuczynienie za Twoje grzechy? Rozważ te cztery problemy, zanotuj je sobie uważnie. W nich bowiem zawarte są cele mszy świętej.
Następnie zastanów się, czy w hostii świętej ofiarowujesz żywego Jezusa. Czy składasz Bogu Ojcu w ofierze krew Chrystusa za twoje grzechy i za grzechy świata? Czy się sam równocześnie ofiarowujesz? Nie, nie masz zwyczaju rozpamiętywania mszy świętej. Jesteś na niej tylko obecny, ale nie bierzesz w niej czynnego udziału, więc Bóg nie jest z ciebie zadowolony. Zresztą, gdybyś doceniał we mszy świętej ten potężny dramat miłości nieskończonej, przychodziłbyś na mszę świętą od czasu do czasu w ciągu tygodnia, a jednak nigdy ciebie nie widać. Albo bardzo rzadko. Jedynie dramaty, które cię interesują, to dramaty kinowe, teatralne. Tym poświęcasz nawet swoje noce. Zastanów się nad powyżonymi uwagami i osądź sam, czy wiara twoja jest logiczna, a religia twoja szczera. Idźmy dalej. Wierzysz, że ten, który niebawem upomni się o twoją duszę, jest obecny. Czy słyszysz dobrze? Obecny w naszych świątyniach. Czy go odwiedzasz? Czy go przyjmujesz od czasu do czasu? Czy zachodzisz do kościoła, by mu złożyć hołd i pokłon, gdy śpieszysz do swych zajęć? To nie trudno zrobić. Otwierasz drzwi, klękasz, patrzysz na niego i mówisz mu: Pan mój i Bóg mój. To jest po prostu grzeczność, dobre wychowanie. To takie proste. Dziecko może to zrobić. Czy ty tak postępujesz? Kobieto światowa, młoda dziewczyno, przejęta swoją przyszłością, niespokojny przedsiębiorco. Nie. Ty przechodzisz koło kościoła, ale nie wstępujesz doń nigdy. Więc w zasadzie kościół jest dla ciebie pusty. Jest to budynek, nie mieszkanie przyjaciela, mieszkanie ojca. Widzisz, jak zaniedbujesz Boga? Dla ciebie On się nie liczy. Tyle rzeczy bez znaczenia ma dla ciebie większą wartość, a Boga przedwiecznego stawiasz na drugim planie. Jakże nielogicznie postępujesz. Mówisz, wierzę w Niego. Czy to jednak prawda? Twoja obojętna postawa mówi za ciebie. Żyję, jak gdybym nie wierzył, więc Bóg nie jest ze mnie zadowolony. Dalej. Wiesz dobrze, jak Chrystus się brzydził obmową, krytyką twoich braci, kapłanów, nieczystymi myślami i pragnieniami, zbezczeszczeniem prawa małżeńskiego, lekturą złych książek, nikczemną zazdrością, a przede wszystkim pychą, tą straszną pychą. A może ty się lubisz w tych wszystkich rzeczach?
Nie znosisz, by ci kto zwracał uwagę i oczy tobie otwierał. Uważasz, że to jest strata czasu dla ciebie. O, jakże jesteś niezależny. Jesteś panem siebie. Bóg utajony w głębi twego serca nie jest twoim panem. Nie uznajesz jego autorytetu. Nie postępujesz wedle jego myśli. Z tego wniosek, Bóg z ciebie nie jest zadowolony. A teraz uważaj dobrze. Nieporozumienie między nim a tobą jest poważne. Chodzi o twoje zbawienie. Grasz o dużą stawkę. Gra idzie o twoje wieczne szczęście lub nieszczęście. Czy Bóg jest z siebie zadowolony? Czy mógłbyś stanąć przed Jego sądem natychmiast, tak jak wszyscy, którzy w tej chwili umierają na całym świecie? Bardzo to łatwo poznać. Wiesz, na przykład, że Jezus napiętnował, potępił nawet niedobrego bogacza. Czytaj Ewangelię, która bardzo prosto opowiada to straszne zdarzenie. Bogacz ten miał spaczone sumienie. Nie mówił źle o innych, nie był bezwstydny, a na swój sposób był religijny. Chodził do świątyni jak wszyscy, ale słuchaj dalej uważnie. Miał serce znieczulone bogactwami. Żył jak egoista. Myślał tylko o sobie, a dla drugich, dla swoich bliźnich był sknerą. Rozrzutny dla siebie, skąpy dla braci. Oto jakim był bogacz z Ewangelii. Wiesz, że gdy Jezus kogoś lub coś określa, nie ma tu nic do poprawienia, nie możemy retuszować portretu przez Niego nakreślonego, sądząc, że to jest przesada. On stworzył sumienie. On je oświecił za pomocą swojej Ewangelii i swych kapłanów. On będzie je sądził, jeśli trzeba, potępi na wieki. Rzecz jest poważna. Należy się nad nią zastanowić i lękać się. Generał Foch mówił, gdy umierał: Nigdy się nie bałem na polu bitwy, lecz teraz, gdy mam się stawić przed moim Bogiem, zaczynam drżeć. Zły bogacz nie drżał. Spaczył swoje sumienie. Jest to najgorsza rzecz, która może się człowiekowi zdarzyć. Bogacz nie spodziewał się tego, co go spotkało. Jezus wyraźnie to mówi. Bóg zdruzgotał go, złamał jak trzcinę. Czy pamiętasz wzrok wydany na niego? Wyrok. Pogrzebany został w piekle.
Ale powiesz mi na zakończenie, więc Bóg jest aż tak surowy, tak twardy? Nie, bracie, Bóg nie jest twardy. On jest nieskończenie dobry. Jego wielka dusza jest przepojona czułością. Chodzi o to, komu Bóg udziela swojej dobroci. Udziela jej grzesznikowi, wielkiemu grzesznikowi, gdy ten jasno widzi swoje grzechy i sam je potępia, opłakuje, zmienia tryb swego życia, zwalcza złe skłonności. Wtedy natomiast, gdy grzesznik spokojnie sobie żyje, źle, lubując się w swoich grzechach, nie chce się poprawić, czuje się dobrze w swoim błędzie, jednym słowem, gdy bawi się Bożym miłosierdziem, które chce go ratować, gdy śmie mówić boskiemu majestatowi: zostaw mnie w spokoju, nie dokuczaj mi swoimi wymaganiami, nie żądaj, bym zmienił swoje zwyczaje i miał serce hojne i braterskie dla innych. Modlę się, chodzę do kościoła w niedzielę, do spowiedzi wielkanocnej, nie żądaj, Panie, więcej ode mnie. Tak. Gdy grzesznik w ten sposób się wyraża, upraszczając sobie religię, pragnie pogodzić dobro ze złem, iść drogą wytkniętą przez Boga, nie pozbawiając się jednocześnie swych złych skłonności, pragnie pogodzić przeciwności i wtedy Bóg nie jest zadowolony z niego. Gdzie jesteś, o duszo szczera, której Bóg szuka? Gdzie jesteś? Jeżeli w tej chwili zaskoczy cię śmierć, co jest rzeczą możliwą, czy będziesz mogła stanąć na sądzie Twego Boga przed Jego obliczem? Czy jesteś w zgodzie z Twoim sumieniem? Czy nie masz sobie nic ważnego do wyrzucenia? Ty jedna możesz na to pytanie odpowiedzieć, ale słuchaj mnie dobrze. Nie unikaj tego problemu. Jest pasjonujący, jest jedynie ważny. Wszyscy wielcy myśliciele i wszyscy święci nazywali go największym problemem naszego przeznaczenia. Na zakończenie i jako streszczenie całej moralności chrześcijańskiej przytaczamy przepisany list ojca de Foucauld, pisany do muzułmanina, przywódcy plemienia Hogarów. Trudno spotkać coś równie pięknego. Kochaj Boga nade wszystko, z całego serca, z całych sił i całym twoim rozumem. Kochaj wszystkich ludzi, jak siebie kochasz, dla miłości Bożej. Uczyń dla wszystkich to, co byś chciał, żeby tobie czyniono. Nie rób nikomu tego, czego byś nie chciał, aby tobie zrobiono. Upokarzaj się sam w sobie. Bóg jeden jest wielki, ludzie wszyscy są mali. Ten, który się pyszni, jest pozbawiony rozumu, gdyż nie wie, czy pójdzie do nieba, czy do piekła.
Bóg widzi wszystkie twoje myśli, twoje słowa i twoje uczynki. Pamiętaj o tym i czyń je, wiedząc, że wzrok Jego na tobie spoczywa. Czyń każdą rzecz tak, jakbyś pragnął ją czynić w godzinie swojej śmierci. Co wieczór zastanów się nad myślami, słowami i uczynkami wykonanymi w ciągu dnia. Przeproś Boga za wszystko, co było złe i za wszystkie grzechy całego twego życia, tak jakbyś miał w nocy umrzeć. Powiedz Panu Bogu z głębi serca: Boże mój, kocham Cię z całego serca i nade wszystko. Mój Boże, wszystko, czego Ty chcesz, i ja chcę. Boże, wszystko, czego Ty pragniesz, abym uczynił, i ja pragnę uczynić. Oto, czego słuchała ze wzruszeniem szlachetna dusza muzułmanina. Czy ty, bardziej dusza chrześcijańska, nie powinnaś tego słuchać?